Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Nowinki. Dzisiaj przedstawię wam pierwszy screenshot od Jeba, jaki dostaliśmy z wersji Minecrafta 1.10, na którym widzimy nowy blok, który pojawi się w Netherze. Jesteście ciekawi jaki? Zapraszam do oglądania. Jak widać, tym nowym blokiem jest... No właśnie, nie wiadomo co. Ja osobiście obstawiam, że jest to albo ruda nowa w Netherze, albo nowy blok, a właściwie kamień, w którego szczelinach płynie lawa. Być może jest to nowy blok dekoracyjny. Moim zdaniem zastosowanie może mieć w piecyku, może on służyć jako paliwo. A wy co o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach, jestem ciekaw waszych pomysłów, czym to może być i do czego może to służyć. A tymczasem ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie i zapraszam was już na kolejny odcinek Minecraft Nowinki, który pojawi się niebawem. Do usłyszenia!